Cześć, witajcie w pierwszym odcinku w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z pierwszymi informacjami dotyczącymi przyszłych zestawów z przyszłej, nowej, odświeżonej serii LEGO Ninjago. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mego kanału. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do samego końca. W październiku ubiegłego roku miał miejsce finał szesnastego sezonu serii LEGO Ninjago, a co za tym idzie, finał pewnego rozdziału tej serii. Swoją drogą finał wspomnianego szesnastego sezonu w moim odczuciu był naprawdę dobrym finałem. W tym roku ma zadebiutować nowe, odświeżone Ninjago, tak dokładnie najprawdopodobniej to odświeżone Ninjago będzie nosiło nazwę LEGO Ninjago United. I ostatnio pojawiła się lista zestawów związanych właśnie z przyszłym Ninjago. Na liście znajduje się jedenaście zestawów. Oczywiście ta lista wyszła pierwotnie w języku angielskim, ale specjalnie dla Was przetłumaczyłem tą listę, oczywiście z pomocą Google Tłumacza. Nie udało mi się jedynie przetłumaczyć dwóch nazw zestawów, z uwagi na fakt, że po przetłumaczeniu nazw wspomnianych zestawów, no po prostu te nazwy nie miały za bardzo sensu. Oczywiście chciałbym podkreślić, że nazwy zestawów znajdujących się na tej liście nie zostały oficjalnie potwierdzone, dlatego podejdźcie proszę do tych informacji z dość dużym dystansem, bo wszystko jeszcze może się zmienić. W tym roku możemy spodziewać się co najmniej takich trzech małych typowych zestawów związanych ze Spinjitzu i mam tu na myśli moc Smoka Kaja, Tornado Spinjitzu, moc Smoka Nii, dryfujące Spinjitzu i tu muszę przyznać, że jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało i mamy jeszcze moc Smoka Lloyda, Cyklon Spinjitzu. Dalej mamy już najwyraźniej nową postać, bo oprócz Kaja w tym zestawie powinna jeszcze pojawić się minifigurka jakiegoś rasa. Myślę, że może to być jakiś nowy sojusznik ninja. Konstrukcyjnie nie spodziewałbym się po tym zestawie jakichś rewelacji, ponieważ ma być to set cztery plus. Myślę, że warto zwrócić uwagę na transformowalny motocykl wyścigowy Soras Mecha. Tutaj najwyraźniej też możemy spodziewać się jakiejś nowej postaci. I nową postacią może też być Arina, która ma znajdować się w zestawie o numerze siedem jeden siedem dziewięć cztery. Oprócz wspomnianej Ariny możemy spodziewać się w tym zestawie konstrukcji w postaci mechów, no i oczywiście Lloyda. Kolejna pozycja też jest całkiem ciekawa, bo tutaj będzie najprawdopodobniej Smok Żywiołów kontra Cesarzowa Meka. Cesarzowa brzmi naprawdę interesująco. No wydaje mi się, że ta cesarzowa będzie głównym przeciwnikiem ninja z uwagi na fakt, że to może być właśnie prawdopodobnie jakiś pojedynek między Smokiem Żywiołów a wspomnianą cesarzową. A największym zestawem będzie najprawdopodobniej zestaw o nazwie Statek Szturmowy Ninja, Wyścig z czasem i zestaw ten ma składać się z tysiąca siedmiuset trzydziestu dziewięciu elementów. No jeśli chodzi o ten statek szturmowy, to myślę, że to będzie po prostu jakaś nowa perła przeznaczenia, natomiast ten wyścig z czasem brzmi ciekawie, no bo w końcu siódmy sezon LEGO Ninjago był poświęcony czasowi, A konkretnie Władcą Czasu, czyżby jakiś powrót starych przeciwników? Choć z drugiej strony, skoro to ma być tak jakby nowe, odświeżone Ninjago, to nie spodziewałbym się za wielu nawiązań do poprzednich sezonów. W końcu takie odświeżenie serii LEGO Ninjago jest naprawdę dobrą okazją, aby stworzyć jakieś nowe historie. No myślę, że na więcej informacji dotyczących zestawów z tej listy trochę sobie poczekamy, ponieważ zestawy z tej listy mają mieć swoją premierę dopiero latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, choć tak z mego doświadczenia to kolejnych informacji na temat przyszłych setów z tej serii spodziewałbym się w okolicach lutego. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie na temat nazw tych zestawów. Może już macie jakieś wasze pierwsze teorie związane z nazwami tych prawdopodobnych setów. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą lato. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!